Cześć, witajcie w kolejnym filmie przeglądowo-informacyjno-dyskusyjnym, czyli dzisiaj po raz kolejny przedstawię wam różne zmiany, które zostaną wprowadzone w Minecrafcie jeden dwa. Wszystkie zmiany, tak żeby przyspieszyć filmik, będę podawał w punktach, a wasze, waszym zadaniem jest reakcja na nie w komentarzach pod tym filmem. Życzę miłego oglądania. Maksymalną wysokość budowania zwiększono ze stu dwudziestu ośmiu do aż dwieście pięćdziesięciu sześciu bloków. Dodano nowy rodzaj zapisu światów, który nazywa się Anvil. Jest to bardziej skuteczny rodzaj zajmujący mniej miejsca, pozwalający na bardziej płynną grę. Jeżeli macie światy ze starej gry, to możecie je w każdej chwili skonwertować. Po prostu klikacie Play Selected World i automatycznie to wam się zacznie konwertować. Dodano lampę, którą tworzymy z jednej sztuki świecącego kamienia oraz czterech sztuk czerwonego proszku, układając to wszystko w taki sposób. Lampę zasilamy czerwonym proszkiem, na przykład mm, dźwignią. Wszystkie zwierzęta otrzymały sztuczną inteligencję wbudowaną już w creeperach czy w szkieletach i zombie. Kotki otrzymały dźwięki jak miał, mrr i tak dalej. Dodano rzadkie, mm, rzadkie przedmioty, które możemy zdobyć z szkieletów i, em, i z zombie. E, Przy szkieletach jest to na przykład łuk, przy zombie jest to mm, żelazny miecz. Teraz kolejnych wiele zmian, jeżeli chodzi o wioski. E, zacznijmy od tego, że N P C-ty się rozmnażają, czyli te wieśniaki. Niestety nie udało mi się tego uchwycić, więc proszę was o zamieszczenie czegoś w wideoodpowiedziach, tak żeby po prostu moi widzowie mogli sobie zobaczyć, jak to wszystko dokładnie wygląda. E, mogę wam powiedzieć, że są to takie małe N P C-ty, które bardzo szybko chodzą, mianowicie sprint, sprintują. Bardzo fajnie to wygląda, śmiesznie. W nocy N P C-ty będą szybko chować się do swoich domów, jak widzimy. Uciekają oni przed zombiakami, bo właśnie zombiaki mają możliwość atakowania ich. Em, ilość em, przy, przyrostu naturalnego w wioskach zależy oczywiście od wielkości wioski. Czym większa, tym więcej będzie dzidziusiów. A dodatkowo wprowadzono, albo w, zostanie wprowadzona taka funkcja, że e, horda zombiaków będzie atakować wioskę i niszczyć, próbować przynajmniej niszczyć e, tutaj tych mieszkańców. E, z tego co słyszałem, będzie jakiś system obronny wprowadzony. Możliwe, że oni będą mogli się jakoś bronić. Ostatecznie zombie mogą niszczyć drzwi w wioskach, to zostało wprowadzone w przedostatniej um, snapshocie, można powiedzieć. Um, oczywiście to także y, jest obecne na um, trybie gry hardcore. Więc to by była większość tych y, ważniejszych zmian, które zostaną wprowadzone w Minecrafcie jeden dwa. Y, można jeszcze wspomnieć, że zostanie trochę poprawione oświetlanie na serwerach multiplayer, y, no i inne takie drobne zmiany. Ale oczywiście, jeżeli chcecie coś dopisać, y, co zauważyliście, że zostało zmienione, to oczywiście możecie to zrobić w komentarzach pod tym filmem. No i y, wyjątkowo akceptuję mm, wszystkie odpowiedzi wideo związane z tym, z tym mm, update'em. Proszę nie wsadzać tam swoich filmików, jakichś bzdur, bo i tak zostaną usunięte albo w ogóle nie zostaną zaakceptowane. Więc bardzo dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka, mam nadzieję, że się trochę dowiedzieliście. E, liczę na pozytywne oceny, jestem Patryk i pozdrawiam. No i oczywiście życzę wspaniałej gry.
Get away, I won't stay another day. Time to say goodbye, my friend, I'm leaving, leaving. Hold my tears and get away. I won't stay another day. Time to say goodbye, my friend, I'm leaving, leaving. Time to say goodbye, my friend, I'm leaving. I pack my things and take my clothes and being cleaning. Sometimes I will feel remorse, but now I'm feeling.